Więc kochani, bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku poradniki dla początkujących w Minecraft. Oczywiście my jako tutaj. Z tego witam was bardzo serdecznie. Ja witam. Dzisiaj może tak się, o, chyba tak się nie uda. No i nie uda się na przykład. Niestety, dobra, witam was kochani bardzo serdecznie. W dzisiejszym kolejnym odcinku budujemy kolejną rzecz. W poprzednim odcinku robiliśmy na dwa razy, czyli na part 2, na part 1. A dzisiaj, kochani, zajmujemy się czymś jeszcze innym. Zupełnie czymś lepszym. Zupełnie czymś ciekawszym. A mianowicie dzisiaj sobie zbudujemy domek, czyli troszeczkę jakby domek połączony z magazynem. Nie może taki powiedzmy z magazynem, ale takim w innej wersji. Bierzemy, potrzebujemy tego, połączony taki. No, to skrzynki będziemy miał osobno robić. Bo tak, tu idzie do podłogi, też nie wiadomo o co chodzi. I na wstępie szykujemy. A dekorację też będę wam pokazywał później. Bierzemy co to potrzebuje. Robimy sobie pod filarem. Raz, dwa. Robimy tak, na trzy. O, dzisiaj wam pani pokażę, jak zbudować taki fajny magazyn. O, to wam dzisiaj powiem. Magazyn. Magazyn, który może nie wygląda jak dom, ale jest taki. Czyli dzisiaj robimy magazyn powietrzny. Taki też taki fajny. Nie będziemy zawsze budować domków, bo będziemy nas zmieniać. Więc tak. No i oczywiście pojawi się może też odcinek z przygody, ale przygody to musimy ogarnąć inną rzecz, to w innej wersji. Dlaczego robię na trzy, bo wiecie, tu mi chodzi bardziej, że to będzie taki jakby magazyn podzielony na jakieś inne. Że mi się fiera odliczyła. No dobrze mi się odliczyło. To jest, a nie, to no, dobra, obliczamy się dobrze, to też jest policzenie.
No może być tak, tylko żeby nie do końca. Dobra, mamy taką filarę. No i tą filarę robimy wiadomo jak, podwyższamy ją. Może też się uda coś jeszcze innego ogarnąć, jakąś inną. Wiecie, na razie te serie, które prowadzę, które będą wam się podobać. Poradniki na przykład z Honkaju, coś takiego. Coś takiego jeszcze, nie wiadomo. Bardziej tym zajmę, na razie wiadomo. I takie awatary i różne inne, te takie fajniutkie. No i tutaj bierzemy sobie już wam powiem tak. Mówię zawsze, że zaczynamy od podłogi. To zawsze tak będę mówić. Akurat dlaczego? Bo sami zauważyliście, że to jest naprawdę warto zacząć od podłogi. To się nawet nie zmienia w ogóle. To jest jakby... No, bardziej też jak gracie już na hardkorze, to zacznijcie w ogóle, wiecie od czego? Od zablokowania waszego miejsca pobytu. O, drzwi po prostu. Drzwi to są, wiesz, takie... Nie, bo w końcu podobało mi się to siatkowe. Siatkowe są super. No i jak zrobimy tak, żeby magazyn wyglądał ok? To wam powiem. Dekorację możecie zrobić na różne sposoby. Zrobić taki sobie, ja będę robić inny magazyn, nie będę robić na odcinku w ogóle. Może na live, czy no, ale wiecie co, zrobimy go na odcinku. Przygody z Wiktorkiem, ja wam to pokażę. Ja sobie poszukuję jakieś tam materiały na to i sobie to zrobimy. Na live może zrobić przygotowanie, nie wiem. Ale wiecie co, na Twitchu to nie wątpiłbym, że nie wiem, czy to by się opłacało zrobić. Ale warto by spróbować, tak? Warto próbować, jak to mówię. Też trzeba też jakoś stosować. No więc to sobie zobaczycie ten. Nie wiecie, bo ja szykuję tak odcinki, to wiecie, mi chodzi bardziej o to, że dlatego, że wiecie, tutaj, że mam odcinki. Może dwa, że odcinki, wiecie.
Więc tak, to bierzemy sobie to. No i oczywiście podstawa. Potem zajmiemy się skrzynkami. Pokażę wam, jak będę układać. Taki magazyn możemy sobie zrobić na dwa. To jest jakby dwupiętrowy magazyn. Znaczy dwupiętrowy magazyn to wiecie. Zrobimy sobie coś takiego. Znaczy lepsze są takie jakby po części takie jakby zgięte kawałki. Są takie zgięte i one są też bardzo fajne. One są takie przyjemne, takie widoki. No i dla mnie powiem wam tak, może zrobimy tak samo, bo to tak będzie lepiej też wyglądać, ale zostawiam, żeby to wyglądało tak, jak powinno wyglądać, czyli dobrze. No, tak będzie lepiej, tylko jeszcze co chwilę się już nie zgodzę, bo No, coś takiego. To jest taka zgięta po części, jest taka zgięta, widzicie. I ona jest taka nierówna. Ale to tak nie będzie widać, więc możecie sobie to jakoś uznać za jakąś po części zgiętą filarę, więc tak. Tu sobie takie coś i będzie super. Taki magazyn jest super, robimy dalszą filarę. Filara druga. Możecie robić nawet na ile chcecie pięter. Ja wam pokażę na dwa piętra. To nie jest dużo. Kochani, zobaczymy się, jak zrobię drugie piętro. Dajcie mi trochę. Jestem już, kochani. Mamy już drugą część tego dachu. Teraz została nam filara. Tak się ogólnie prezentuje taki ala magazyn, tylko może taki na przykład taki wygląda jak taki ala, no jest taki przyjemny. No tak samo robimy filarkę, tak samo. Musimy zrobić ścianę drewno, to też będziemy na wejściu. Nie może się mieszać, więc to jest taki mały element zrobiony. I tak samo robimy, wiecie, magazyn musi też się łączyć z trzech takich. Mam tu jakaś imprezka jest w ogóle. Za roku w ogóle ewentualnie. Ciekawe, będzie jakaś impreza roku, nie wiem, to się zgadza. Więc tak.
No więc tak, po prostu tak jest powstałe. Jest taka chyba powiem jedno, że naprawdę, że to jest szczyt możliwości. A więc możecie użyć sobie, to zaraz wam pokażę, tylko sobie zrobimy ten daszek. Znaczy ten daszek to ja musimy robić na dwa razy, bo wiecie, tutaj jeszcze dwa piętra, to duży dom, a nagrywki też się, wiecie, utrzymają. No to tak utrzymać. Czasami jak mam czas, to nagrywam, wiecie. Nagrywam. Utrzymuję trochę tego YouTube'a. Że na 1000, jak mówiłem, na 1000 subskrypcji zrobimy sobie daily. A więc to po prostu wiecie, no, to tak będzie, tutaj będę miał domowo to trochę mojej cukrzycy, będę miał pewnie kamerkę, może już może coś jeszcze się zmieni przez ten czas, na razie taki jest. Na razie się jeszcze uczę YouTube'a, ale powoli już jeszcze lepsze rzeczy, jeszcze lepsze, jeszcze ciekawsze. Udoskonalania tego wszystkiego. Uczę się na każdym filmiku, czego mam robić mniej, czego więcej. No jaki lepszy mikrofon oczywiście, no też mam maluczki tego mikrofon. Żeby lepiej zasłużyłem jakiś tam, ale długo mi służył. Nie mówię, że niedługo, bardzo długo mi służył. No ale też dzięki niemu zacząłem pierwsze nagrywki. No, czy też, więc tak. Żeby piosenkę się udało jeszcze. Więc tak, no to jest spoko. Więc tak.
I postaram to też jest drugą rzeczą, że może coś jeszcze tutaj wykombinuję. Dostaliśmy jeszcze jakieś inne relacje. Więc tak. Nie, powiem wam, kochani, tak, tutaj jest moje studio, tutaj to już ona tutaj widziała, jak to wygląda moje studio nagrywkowe. Wszystko widziała, więc wiecie, no tutaj wszystko wie. Na bieżąco wszystko widzi, więc wszystko wie. Więc oczywiście wam powiem tak, że widziała też odcinki, ale też chciała też przekazać, że może nie przekazać, może ja tak ogólnie mówię, że no wiecie, no nie zawsze będą odcinki, tak, bo przy okazji też, wiecie, może też, nie wiem, jak tam uważacie, tak, ono też jest, nie wiem, może wam powiem jakiś inny sposób, że po prostu czasami nie będą odcinki, nie będą jakby w tych dniach, może też się nie udać, tak, wiadomo, może mi się nie uda nagrać. Może być też taka sytuacja, że po prostu nie będzie jakichś części odcinków, czy będą, czy nie będą. No zobaczymy. Na razie wróżę, że będą. No i że co? Weźmiemy sobie coś takiego, że możemy sobie to Ale tak to jest właśnie coś, żeby to było to takie skrzynki. Coś takiego sobie zrobimy. No i zawsze magazyn musicie sobie, kochani, żeby było dobrze. Wyrównać to, wiadomo, że wyrównujemy coś, co jest podstawą wyrównania. Wiecie, magazyn może być tak. Magazyn to jest taki element. Może być dużo skrzynek, może być mniej skrzynek. No ale podstawa magazynu to, żeby było więcej skrzynek. Czyli biorąc sobie jedno pomieszczenie, to będzie więcej skrzynek, a w jednym będzie po prostu mniej skrzynek. Na to rzecz polega. No i tak jakby moja rada w ogóle. Najlepiej tak robić, bo później wiecie, że nie macie z tym problemu. Także bardzo będzie dla was też korzystne i ciekawe, tak? Wiecie, nie chodzi też, żeby tylko magazyn, więc tak. Wyświetlacie sobie tak, tak. Żeby sobie robimy wejście, jakieś tam wyjście. Tak, no i po prostu robimy sobie coś takiego. Co do tego, ja wam tu wam powiem, tak. To możecie sobie nawet zrobić, mówię, ogólnie. Czyli robimy coś takiego. O. Nie za dużo, nie za mało. Po dwie dajemy, bo wiadomo, że to jest odstęp, tak? Tak sobie, jak dajecie, tak możecie sobie taką wygląd zostawiać. Ale to no, piecyki, nie piecyki. To mi się podoba i jest piecyki. Co? O, to inaczej. Chciałem właśnie, przypomniało mi się, że to nie chodzi o magazyn, tylko jakby to jest magazyn z piecykowym. Dobra, to tam dodam jeszcze jak coś, dobra? Żeby po prostu, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Wiecie, o co mi chodzi? Ja zapomniałem przypomnieć sobie, mi się przypomniało, że można robić szkolenie z innego czegoś, tylko piecykowego, tylko magazynowy, czyli tak jak z magazynu. Podstawa. Magazyn taki dobry, no to że taki najlepszy, to jest asertywny wciąż. Także się po prostu zgodzi, że magazyn bez piecyków, no to słabo.
Czyli przepalanie po prostu. Pokażę też sobie te lepsze piece chłodnicze. No i piece gazowe. No te chłodnicze to najlepsze, bo są cudowne. Dobra, kochani, to tylko tyle. To się prezentuje piecykową. Prezentuję. Robimy jeszcze dekorację. Czyli tutaj się chyba. No pokażę. Na dekoracjach też, kochani, będziemy tutaj się postrzegać. Sobie tylko to dekoruję i zaczynamy już dekorację. Weźmiemy sobie ten 3. Dla mnie brzozowe na razie najlepsze. No i zrobimy sobie coś takiego w kawałku. 3 czy na 4. Więc coś takiego ogródkowe robi, to można zrobić takie ogródkowe, są naprawdę cudo, takie urocze są. Wydają ładne. To naprawdę jest duży z tego efekt. Ja nie liczę w ogóle. W tym odcinku to jeszcze przed odcinkiem się zastanawiam, czy na pewno mam to zrobić. Czy ja jestem pewny swojej decyzji. A jak jestem pewny, to to robię. No i mączka kostna to jest to wygląda że podstawa, to jest robić podstawowe. Takie drzewko i to gotowe. No i kochani, proszę bardzo, mamy pięknie do naszego ładnego tutaj mamy wejścia, super drewno.
No i tak, mamy tą filarę. Fajna. Zaznaczamy. Dobra, to już tylko tyle ode mnie. Trzymajcie się, kochani. Jest trochę długi ten odcinek, ale dobra, super. Trzymajcie się. W międzyczasie może jeszcze dwie łaty dla poświęcenia. Trzymajcie się, może dla tej pięknej pracy, poświęcenia tej pracy. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.